Chcesz mieć mądrego psa? Chcesz nauczyć go posłuszeństwa i wielu ciekawych komend? Teraz już możesz! Przedstawiamy nowość na polskim rynku wydawniczym. Kurs D V D z nauką tresury psa Mój czworonożny przyjaciel. W kursie znajdą Państwo wiele praktycznych wskazówek i porad objaśniających temat, począwszy od wyboru właściwego psa, poprzez niezbędne wyposażenie i akcesoria do tresury, sposoby zabawy z psem i oduczanie złych nawyków, po naukę podstawowych komend i omówienie rodzajów szkoleń specjalistycznych. Dla celów szkoleniowych w kursie zostały wykorzystane psy różnych ras, a sekrety psiego języka zdradza Jacek Lewkowicz, międzynarodowy sędzia prób pracy i obedience, licencjonowany pozorant i instruktor szkolenia psów oraz właściciel szkoły tresury psów Hit Dog. Interaktywne menu oraz podział na rozdziały ułatwi Państwu poruszanie się po treściach i tematach zawartych w kursie.
Początek jest podobny jak w przywołaniu do mnie. Odchodzimy kilka kroków w tył, rękę wyciągamy na wysokość nosa psa i umiejscawiamy ją po stronie krawędzi naszego prawego uda. W momencie, kiedy pies dobiega do nas i dotyka nosem nagrody, prowadzimy go nagrodą za sobą dookoła. Robimy to jak najciaśniej, czyli praktycznie nasza ręka cały czas dotyka naszych nóg z tyłu. Nagrodę unosimy na wysokości linii nosa psa. Przeprowadzamy ją za sobą dookoła, przekładamy z prawej ręki do lewej, a potem po pewnym czasie dajemy psu większą swobodę, odpinając linkę, a następnie przechodzimy z rozgryzacza na drewniany koziołek do aportowania. Wszystko jest uzależnione od tego, w jakim systemie będziemy pracować oraz w jakim wieku mamy psa.
Mamy nadzieję, że zdobywanie nowych doświadczeń i umiejętności podczas szkolenia własnego psa przyniesie Państwu dużą satysfakcję.